Hejsan, jag heter Szymon och välkomna to Svenska med Mester. Hej, hej, nazywam się Szymon i jak co tydzień witajcie na szwedzkim z Mesterem. A dzisiaj kilka słów o tak zwanych kortsvar. Kortsvar, czyli krótkich odpowiedziach. Konstrukcjach, które są, no właśnie, przydatne, żeby krótko i zwięźle odpowiedzieć na czyjeś pytanie. Myślę, że jest to naprawdę przydatna konstrukcja i często możemy jej użyć i od razu brzmimy wtedy, że tak powiem, bardziej szwedzko. Także jeśli to Was ciekawi, to zapraszam do oglądania. Nie chodzi tutaj może o odpowiedź na jakieś bardzo rozbudowane pytania, ale na takie, na które odpowiemy tak lub nie. Czyli właśnie takie szybkie pytanie, szybka odpowiedź. I tutaj najłatwiej to chyba pokazać na jakimś przykładzie. Jeśli ktoś choćby spytałby się nas har du en katt? Czy masz kota? To oczywiście też poprawną opcją jest odpowiedzieć całym zdaniem ja, jag har en katt, czy nej, jag har inte en katt. Tak, mam kota, nie, nie mam kota. Też jest to ok, ale bardziej naturalne byłoby właśnie użycie tej konstrukcji kortsvar i odpowiedzenie ja, det har jag lub nej, det har jag inte. Tego typu konstrukcje, kortsvar, rządzą się swoimi prawami i zazwyczaj mają dosyć stały schemat. To znaczy zawsze odpowiadamy najpierw ja lub nej, w zależności od tego oczywiście, co chcemy odpowiedzieć. Potem zawsze mamy słówko det. Ono tutaj znaczeniowo de facto nic nie wnosi. Ono ma po prostu funkcję gramatyczną, po prostu sobie tutaj stoi. Potem mamy czasownik i na końcu osobę. Ewentualnie jeszcze potem inte, jeśli mamy przeczenie. Można sobie właśnie te odpowiedzi, które przed chwilą mówiłem, podstawić pod ten schemat. Ja, det har jag, det, czasownik, osoba, nej, det har jag inte. Det, czasownik, osoba i inte. Najmniej chyba oczywistym elementem i takim, na który najbardziej warto zwrócić uwagę w tej konstrukcji, są właśnie czasowniki. Ponieważ niektóre czasowniki powtarzamy, to znaczy używamy w odpowiedzi dokładnie tego samego czasownika, co w pytaniu. Tak jak właśnie w przytoczonym już kilka razy har du en katt, ja det har jag. W obu tych zdaniach mamy czasownik har, czyli mieć, natomiast nie zawsze się tak dzieje. Także zacznę od tych czasowników, które właśnie powtarzamy dokładnie w tej samej formie. Są to takie, można powiedzieć, podstawowe czasowniki, czyli mieć i być w czasie teraźniejszym är oraz har, oraz hjälpverby, czasowniki modalne, pomocnicze. O nich nagrałem jakiś czas temu cały film, także jeśli temat Was ciekawi, to odsyłam do niego. Tutaj tylko tak skrótowo powiem, czy przypomnę, że są to takie czasowniki jak kan, czyli móc, potrafić, får, czyli móc, mieć pozwolenie, måste, musieć, vill, chcieć, czy ska, które tworzy nam w szwedzkim czas przyszły. Natomiast, tak jak mówię, jest ich trochę więcej.
I tu odsyłam do wcześniejszego filmu. I tutaj warto sobie to znowu jakoś zilustrować. I tak na przykład na pytanie kan du tala svenska? Czy potrafisz mówić po szwedzku? Możemy sobie odpowiedzieć ja, det kan jag, nej, det kan jag inte. Tak, potrafię, nie, nie potrafię. Na pytanie vill han följa med? Czy on chce z nami iść, czy on chce nam towarzyszyć? Odpowiemy ja, det vill han, nej, det vill han inte. Tak, chce, nie, nie chce. A na przykład na pytanie ska ni vara på festen? Czy będziecie na imprezie? Odpowiemy ja, det ska vi, nej, det ska vi inte. Tak będziemy, nie, nie będziemy. No i właśnie, za każdym razem w odpowiedzi powtarzamy sobie ten czasownik z pytania, ponieważ są to właśnie te hjälpverby, te czasowniki modalne. Natomiast tak jak wspominałem, na co warto uważać, nie zawsze się tak dzieje. I tutaj wszystkie czasowniki, które do tych grup nie należą, o których wspominałem, to znaczy czasowniki, które nie są hjälpverbami, no i nie są czasownikami być i mieć, zastąpione są w odpowiedzi słówkiem gör. Czasownik gör sam w sobie oznacza robić, natomiast tu jest po prostu elementem tej konstrukcji. Tak więc pytania, które zadałem przed chwilą, nieco przeformułowane, na nie odpowiedzi będą już inne. Na przykład na pytanie talar du svenska? Odpowiemy ja, det gör jag, nej, det gör jag inte. Ponieważ tu nie ma żadnego hjälpverba, jest tylko czasownik talar, który właśnie do tych grup nie należy, zastępujemy go więc słówkiem gör. Podobnie na pytanie följer han med? Czy on nam towarzyszy, czy będzie towarzyszył, odpowiemy ja, det gör han, nej, det gör han inte. A na pytanie kommer ni på festen? Czy idziecie na imprezę? Odpowiemy ja, det gör vi, nej, det gör vi inte. Znowu nie ma tam żadnych hjälpverbów, a więc musimy sobie ten czasownik zastąpić czasownikiem gör w każdym przypadku. I to już chyba wszystko, jeśli chodzi o te najważniejsze informacje o kortsvar. Także czasownik, na niego warto zwrócić uwagę, natomiast generalnie ta konstrukcja jest naprawdę stała i zawsze są w niej te same elementy. Tu jeszcze może na koniec warto tylko przestrzec, że jeśli chodzi o czas, to te odpowiedzi również się odmieniają. To znaczy wszystkie moje poprzednie przykłady były w czasie teraźniejszym, a więc odpowiedzi też były w czasie teraźniejszym. Natomiast jeśli ktoś pyta się nas, używając czasu przeszłego, to też tej odpowiedzi ten czas przeszły powinien się znaleźć. Czy jeśli ktoś używa czasu presens perfekt, w pytaniu też w odpowiedzi ten sam czas powinien być użyty. Na przykład jeśli więc ktoś spyta się nas gick du på bio igår? Czy byłeś wczoraj w kinie? Czy byłaś? Tutaj odpowiedź będzie ja, det gjorde jag. Nej, det gjorde jag inte. Gjorde jest właśnie formą przeszłą czasownika göra, no a więc ona tutaj powinna być zastosowana.
I znowu, jeśli pytanie będzie w czasie presens perfect, na przykład har du pratat med honom? Czy z nim rozmawiałeś, rozmawiałaś? Odpowiedź będzie w tym samym czasie: ja, det har jag gjort. Nej, det har jag inte gjort. I to tyle, jeśli chodzi o kortsvar, krótkie odpowiedzi. Warto sobie spróbować tę konstrukcję, że tak powiem, zautomatyzować, żebyśmy jej z automatu używali, bo wtedy będziemy brzmieć, tak jak mówiłem, bardziej szwedzko. No chyba zawsze jest to pozytywna sprawa. Na koniec tradycyjnie zapraszam też na nasze inne social media, no oraz oczywiście na kurs. Tam o tym, jak brzmieć bardziej szwedzko, można się dowiedzieć znacznie więcej. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Tack så mycket för uppmärksamheten och vi ses nästa vecka. Hej då!